Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Majówka lubi kratę. Właśnie pogodę w kratkę upodobała sobie na ten weekend. Mieliśmy wszystko, i słońce, i deszcz, i przygruntowe przymrozki, w górach padał śnieg. W najbliższych dniach będzie cieplej, ale krata nas nie opuści. Cały czas będzie na nią moda. W nocy również spodziewamy się opadów deszczu. Dzisiaj pojawiały się na południowym zachodzie i ten front z opadami będzie dalej postępował w głąb kraju. Na Nizinie Szczecińskiej mogą pojawiać się burze. W tych burzach wiatr będzie silniejszy, powieje również mocniej na wybrzeżu. Temperatura bardzo zróżnicowana, zaledwie trzy stopnie na Suwalszczyźnie, tutaj pogodnie, choć miejscami mglisto, i aż jedenaście we Wrocławiu. Najwięcej pogodnego nieba na wschodzie, bo tutaj jeszcze opady w nocy nie dotrą. Dotrą natomiast jutro i jutro na wschodzie właśnie spodziewamy się opadów deszczu, a także popołudniowych burz. W tych burzach, przypominam, wiatr będzie silniejszy w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Na zachodzie już więcej przejaśnień, ale tutaj też mocniej powieje, a temperatura maksymalna to zaledwie czternaście piętnaście stopni na północnym wschodzie, osiemnaście dwadzieścia w głębi kraju, do dwudziestu dwóch na Dolnym Śląsku. W kolejnych dniach cieplej, zwłaszcza we wtorek, kiedy to napłynie do nas zwrotnikowe powietrze i termometry, i to nie żart, pokażą od dwudziestu do dwudziestu siedmiu stopni. Od środy już odrobinę chłodniej, ale temperatura wszędzie powinna wzrastać powyżej piętnastu. Do zobaczenia.